Dzień dobry moi drodzy, zapraszam wszystkie osoby, które urodziły się w znaku Strzelca na czytanie tygodniowe. Tydzień od 20 do 26 września 2021 roku. Zobaczmy, co za energia tutaj na ten tydzień od tarota dla Was, kochani. Co dla strzelców 20, 26 września 2021 roku. Pokażcie karty. Z jaką energią rozpoczynacie ten tydzień, z jaką wchodzicie. I tutaj mamy króla, oj, co ja mówię króla? Rycerza pucharów. Co odchodzi od Was w tym tygodniu? Paź buław. A co przychodzi? No to nawet jak ten paź buław odchodzi, to cesarzowa do Was przychodzi. Super. Na czym warto skupić się w tym tygodniu swoją uwagę? I uwaga na asie pucharów. Pięknie. A z czym kończycie ten tydzień? Z jaką energią? Jaki wynik? I tutaj mamy pustelnika. W tle czytania, moi drodzy, siódemka pucharów, mówiąca o wielu możliwościach, o tym, że trudno nam się na jakąś możliwość zdecydować, że wszystko nam się podoba, takim, wiecie, trochę takie stanie w rozkroku, bujanie się, takie, nie wiem, czy chcę, czy nie chcę, a może to, a może co innego, taka trochę niedojrzałość, takie trochę dziecięctwo, powiedziałabym, pewien rodzaj takiej właśnie niedojrzałości albo asekuracyjności może. Takie, jakbyście bali się podjąć ryzyka, też tak może być. Rozpoczynacie rycerzem pucharów. W tym tygodniu dla osób, które czekają na jakieś wiadomości, no to może w tym tygodniu się doczekają, bo rycerz pucharów przynosi również dobre wieści. To nie jest tylko oferta, która jest ofertą od mężczyzny, który zaprosi na randkę, czy powie czułe słowo, bo rycerz pucharów takim rycerzem właśnie jest, taką ofertą spotkań właśnie romantycznych, ale również są to wiadomości, które on niesie i te wiadomości są tym pucharem w tym, albo w tym pucharze, tak? Czyli czymś bliskiemu naszemu sercu, emocjonalnie czujemy zgodę, może czekacie na jakieś informacje, kto wie.
Odchodzi paź. Paź to jest młoda, taka, słuchajcie, nieokiełznana, nieopierzona trochę energia do działania. Pazia nosi. Pazia nosi po prostu... Paź działa tak trochę na oślep. On bardzo chce. On aż nie wie, za co ma się chwycić. Po prostu bierze tego kija i będzie nim wywijał dla samego wywijania, bo nie wie, jak go te działania ukierunkować, jak je... Paź bardzo chętnie się uczy, bardzo chętnie podejmuje inicjatywę, ale bardzo szybko może się zniechęcić. Paź nie jest taką stałą energią, tylko taką energią bardzo chwiejną, zwłaszcza ten buławowy, który po prostu, on bardzo łatwo się zapala do jakichś pomysłów, ale też bardzo łatwo może się wycofać z czegoś. Dlaczego? Bo dlatego. Taki jest paź. Niedojrzały. Niedojrzały. I bardzo dobrze, że odchodzi na pozycję przeszłości, bo przychodzi do Was w tym tygodniu cesarzowa. To jest dopiero energia. Słuchajcie, osoby niezależnej, samodzielnej, to Wenus w byku, więc kobieta piękna, majętna, ustatkowana, ma stabilną pozycję, nic jej nie brakuje. Karta matki, karta żony. No. Może do niektórych informacja, że matka przyjedzie. <laughs> Tak po prostu. Słuchajcie, to jest czytanie tygodniowe, więc tu wszystko możliwe, tak? Karta też dużej cierpliwości. Takiego, słuchajcie, pracy włożonej w jakiś projekt, jest w stanie cesarzowa poczekać na efekt. W cesarzowej my nie spieszymy się z niczym, wszystkie sprawy dojrzewają w swoim tempie, ale na pewno jest to karta pomyślna, gdzie nasze projekty mają szansę uziemienia, realizacji. W takiej energii może się odnajdziecie. Wy sami. Czyli strzelce mogą w tym tygodniu tak działać w kierunku takiego komfortu, albo dojść do takiego momentu, że właśnie już się nie będą wahały, co robić, jak robić, na co się zdecydować. Tylko po prostu przyjdzie jakaś informacja, dzięki tej informacji któregoś asa pucharowego wezmą i po prostu wykorzystają do działania. No i tarot mówi, skup się na prezencie od losu. Na tym się macie skupić. Na tym, co was spełnia, cieszy, raduje, sprawia wam przyjemność.
Nie patrzcie, co kto na to. Tu, jak wam będzie dobrze, jak wy będziecie zadowoleni, to i osoby w waszym otoczeniu nie mogą być niezadowolone, bo człowiek zadowolony rozsiewa radość, uśmiech dookoła siebie. Więc As pucharów mówi, skup się w tym tygodniu na czymś, co sprawia ci radość, na czymś przyjemnym. Cesarzowa to samo. Poczuj komfort, poczuj się stabilnie, poczuj się wygodnie. Wykorzystaj szansę od losu na coś, co może przynieść ci taką stabilizację emocjonalną, przyjemność. Co to tam u was będzie? Pojęcia nie mam, ale wy najlepiej wiecie. Z czym zakończycie ten tydzień? Jaki wynik na ten tydzień? I tutaj mamy kartę pustelnika. Piękna, dojrzała energia. To jest 9. karta w Arkanach Wielkich, czyli domykacie pewną klamrą coś. Zamykacie jakiś etap, kończycie coś, być może jakiejś niepewności, jakiegoś rozedrgania właśnie z tej siódemki pucharów, tak? Jakiegoś niezdecydowania, wahania. Zobaczcie, ten człowieczek tutaj nie wygląda na dojrzałą osobę, ale pustelnik jak najbardziej. To jest karta panny, uporządkowania pewnego. Więc kochani, tu w ogóle tu są duże emocje, bo i cesarzowa jest bardzo emocjonalną kobietą, i ten as pucharów, a tu w wyniku macie pustelnika, który ma świetny kontakt ze sobą. On ma czasami tendencję, słuchajcie, do uciekania od ludzi, do zamykania się w sobie. No, jeśli to jest chwilowe, bo trzeba coś przemyśleć, jest to fajne. Natomiast zbyt długo, no, niewskazane raczej, aczkolwiek w pustelniku mamy bardzo dobry kontakt ze sobą, bardzo dobry kontakt wewnętrzny. Czyli jeśli my czujemy, że któryś z tych pucharów jest tym asem, na którym tarot mówi skup się w tym tygodniu, to po prostu jak zapytacie tam w środku siebie, nie ma mowy, żebyście nie wiedzieli, który puchar wybrać. Wystarczy się skupić, wystarczy się nie rozpraszać na taką paziową energię, która was widocznie wcześniej nosiła i skakaliście z kwiatka na kwiatek, bo paź jest bardzo niedojrzały. On się chwyta wielu rzeczy i z niczego mu nic za specjalnie nie wychodzi. On się dopiero uczy. On ma tylko mnóstwo energii, ale bardzo słomiany zapał. Szybko się nudzi. A tutaj w tej cesarzowej ten komfort możecie sobie zapewnić, biorąc tego asa, który was tak satysfakcjonuje Ale będziecie wiedzieli, bo się skontaktujecie ze sobą, którego asa wziąć. W którym momencie na jakiś pomysł się zdecydować, na który pomysł się zdecydować. Piękna karta kontaktu ze sobą. Wewnętrznej mądrości. Pustelnik ma wiedzę, ma mądrość nabytą przez całe życie, przez doświadczenia, wyuczoną z książek, wszelką wiedzę. To już jest człowiek doświadczony. On nie potrzebuje zbyt wielkiego światła. On wystarczy, że ma wyobraźnię. On sobie tylko przyświeci przy sobie, tylko oświetla sobie ścieżkę do przejścia tym kagankiem. On się świetnie porusza w nocy. Jego intuicja prowadzi. On ma i intuicję, i mądrość nabytą, i mądrość wyuczoną. Komplet tu jest. I to jest energia kończąca ten tydzień u Was. Więc może to być Wasza energia. Może to być Wasza energia, może też być dla niektórych ktoś spod znaku panny, kto będzie tym asem pucharowym. No tu jakieś informacje idą w tym asie do Was. Czekacie na coś. Może na jakieś pomysły. Wiecie, cesarzowa jest płodna. Czeka na dziecko albo ma pomysły, które potrzebują ewoluować, dojrzewać, rozwijać się. To nie jest tak hop-siup. Fajne karty. Macie dwa duże arkana silne i asa pucharowego. Coś fajnego w tym tygodniu ma szansę do Was przyjść i nie zgapcie się. Nie przeoczcie tej okazji, moi drodzy. Dobrego tygodnia.